Witajcie moi mili dwudziestego dziewiątego kwietnia w Międzynarodowym Dniu Tańca. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku stało się to świętem, a w tym czasie spróbujemy się nauczyć prostego kroku do cza-cza-cza, kroku podstawowego. Ja zaczynam nogą lewą, wy zaczniecie nogą prawą. Nogą prawą zaczynacie trzy małe kroczki w bok. Raz, dwa, trzy. Następne dwa kroki tupniemy w miejscu. Krok, krok. Dokładnie to samo zrobimy w drugą stronę. Raz, dwa, trzy i dwa kroki w miejscu. Krok, krok. Raz, dwa, trzy. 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 Krok, krok. Wszystko działa? Spróbujmy jeszcze raz. Trzy, cztery. Cza, cza, cza. Dwa, trzy. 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 Spróbujmy włączyć muzykę. Mam nadzieję, że wszystko nam się uda. I za chwilkę będziemy mogli e, przećwiczyć ten prosty krok. Trzy, dwa, raz, dwa, trzy. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza.
Half of my heart is in Havana, ooh, na, na.
Cza, cza, cza. Cza, cza, cza.
It took me back to East Atlanta, na, na.
Cza, cza, cza. Cza, cza, cza.
All of my heart is in Havana.
Cza, cza, cza.
There's something about his manner, Havana, ooh, na, na.
Cza, cza, cza. O! Prawda, że proste? Mam nadzieję, że wszystkim się podobało, ale kolejną, kolejne kroki nauczymy się już w Samorządowym Ośrodku Kultury w Nowej Dębie po skończonej pandemii. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.